Witajcie w dzisiejszym odcinku. Mamy już porę jesienną, za oknem już taka się jesień zaczęła. Wczoraj było jeszcze ciepło, dzisiaj już jest deszczowo, więc przychodzę do Was z jesiennym foodbookiem i pysznymi posiłkami. Były naprawdę przepyszne, także sami zobaczycie. I na pewno w moim menu będzie królowała dynia. Będą smaki orzechowe, więc coś dla fanów masła orzechowego. Będzie też pyszna szarlotka i będą kanapki z pastą dyniową, także zapraszam Was do mojej kuchni po pyszne przepisy. Czas na jesienne śniadanko i będzie to coś pysznego, będzie to pasta dyniowa, jest naprawdę sztos, z suszonymi pomidorami, z prażonym słonecznikiem, przyprawy, musztarda. Do tego podam to z bułką, grillowanym halloumi, miał być mozzarella, ale zapomniałam kupić wczoraj, także to będzie moim takim źródłem białka, chociaż też taki ser, który ma taką wyższą zawartość tłuszczu, ale to będzie już moje źródło białka i tłuszczu, słonecznik jako źródło tłuszczów i witaminy E. Dynia jest super, super źródłem beta-karotenu. To jest moje źródło warzyw i witaminy C. I dodam też sałatę. W ogóle dynię upiekłam sobie wczoraj. Wystarczy ją pokroić, obrać z pestek. Skórki nie trzeba obierać. I piec na papierze do pieczenia w zależności od dyni. Mi się piekło chyba pół godziny, także już jest mięciutka. I zacznę od podprażenia na suchej patelni pestek słonecznika, nasion. Tutaj mi się już robią pestki. I już chyba w sumie można je ściągnąć. Już się tak ładnie pachnie. Do miski blendera wrzucamy dynię, ja ją sobie pokroję. U mnie było 200 gramów i po upieczeniu jest 150, więc już zużyję całe. Myślę, że całej pasty nie zużyję na tą kanapkę. Do tego dodajemy musztardę, ona fajny smak daje. Będzie jedna łyżeczka. I suszone pomidory. Myślę, że taki jeden plaster wystarczy. W międzyczasie przyprawię sobie, jak jeszcze mi się pestki tam robią. Pieprz i słodka papryka, może być wędzona, i troszkę soli. Całość mam wrzucone i blenduję. Doleję troszkę wody, żeby mi się to lepiej zblendowało. Pasta jest już gotowa. Wygląda, już smakuje, bo próbowałam, pysznie. Czas na ostatni element, czyli zgrillowanie sera halloumi. Trzeba go pokroić w cienkie plasterki. Ja już rozgrzewam patelnię grillową i to będzie tyle w sumie. Ja bułkę zawsze kroję na 3 części, tak też zrobię tym razem, chyba że to jest jakaś bułka bardzo cienka, ale zazwyczaj bułkę udaje mi się przekrajać na 3 kawałki.
Ser mam już gotowy, już fajnie się porobiły takie paski. O, ideolo, właśnie czekałam na ten moment, żeby były właśnie w tym kolorze. Tak się prezentuje moje śniadanko jesienne. Mamy tutaj pastę dyniową z suszonymi pomidorami, słonecznikiem, musztardą, do tego grillowane halloumi i papryka jako źródło warzyw. Także wygląda to pysznie. Do tego jeszcze powinna być zielona sałata, ale nie dodałam, bo chciałam pokazać Wam, jak wygląda pasta, także dodam sobie ją zaraz. To jest moja ulubiona kawa. Wiem, że może nie jest to najlepszy wybór, ale po prostu jedna kawa dziennie musi i wejść. Nagrywam Wam z kuchni, bo akurat tutaj stoję i pokażę Wam, co pysznego zrobiłam na drugie śniadanie. Czyli zrobiłam to wczoraj, to nie na drugie śniadanie, tylko jako deser, ale zjem sobie to dzisiaj w ramach drugiego śniadania, do kawki wpadnie idealnie. Szkoda, że nie mam skyra żadnego, ale dzisiaj jest poniedziałek, dlatego nie mam uzupełnionej lodówki. Zaraz Wam pokażę, co pysznego wczoraj upiekłam. Oto szarlotka sypana, orkiszowa na mące orkiszowej pełnoziarnistej. To jest jeszcze kasza manna. Jabłka, które zebrałam u moich rodziców. No i jest to pyszne. I zaraz Wam ukroję. Jest to blaszka 18 cm, także malutka, idealna dla mnie i dla Tomka. A szarlotka wyszła genialna. Ciasto wyszło bardzo dobre. Jak będziecie chcieli przepis, to dajcie znać w komentarzu. No tylko tutaj się trochę ono kruszy, jak to sypana szarlotka, dlatego wybaczcie mi, jak gdzieś tutaj okruszki będą na blacie. Teraz Wam pokażę z bliska. O. I tak to wygląda, jest naprawdę pyszne, także polecam przepis, dodam może w opisie, albo przygotować może taki przepis, filmik z przepisem na tą szarlotkę. I mamy tutaj szarlotkę, dodam sobie trochę dżemu i kawka. Ona jest w ogóle słodzona erytrytolem, także też fajnie. Jako że już mam ciacho, zrobię Wam degustację. Tam było słabo widać, także stwierdziłam, że tutaj nagram. Nie wiem, czy tutaj widać. Ale ciasto jest bardzo, bardzo dobre. Ja uciekam jeść. Widzimy się przy obiedzie. Czas na obiad i to będzie pyszne. Będzie to kasza bulgur podana z grillowanym indykiem i to będzie w sosie takim orzechowym. Kupiłam akurat masło orzechowe w smaku orzechowym, także może być jak najbardziej normalne. To będzie taki słodki sos orzechowy i do tego będzie fasolka szparagowa. Tutaj mi się już gotuje woda na fasolkę, tutaj jest patelnia grillowa. No i już w sumie ugotowałam prawie kaszę.
Woda mi się już gotuje, ja mam fasolkę szparagową mrożoną i gotuję, aż będzie miękka. Tu mi się już patelnia rozgrzała, także już wrzucam kurczaka. Ja sobie mięso przyprawiłam ulubionymi przyprawami, także też polecam. I wrzucam na patelnię. I grilluję z obu stron. Jest to mega prosty obiad, zaraz zobaczycie zresztą. Lecimy z sosem. Sos będę gotowała w garnku i będę polewała na koniec mięso i użyję do tego śmietany. Tutaj będzie około 40 gramów. Sos sojowy, sok z cytryny, miód. Ja mam akurat płynny, więc będzie się fajnie mieszać. To jest w ogóle moje ulubione masło. Troszkę je zamieszałam pałeczką do sushi. I tutaj dodajemy, no myślę, to w zależności od Waszej kaloryczności diety. Ja tak myślę, że wyjdzie około 15 gramów u mnie, żeby był taki mocno orzechowy. I teraz całość mieszam do połączenia składników. Mięso mam już prawie gotowe, fasolka już prawie też, kasza już ugotowana i zaraz tylko to podgrzeję. W tym garnuszku po kaszy nawet nie myłam, tylko podgrzewam na malutkim ogniu, będę mieszać cały czas, żeby on się tylko podgrzał i żeby był ciepły. Obiad mamy gotowy i całość polewam sosem. Tak się prezentuje mój obiad. Mamy tutaj fasolkę szparagową, kolorową, kaszę bulgur i kurczaka grillowanego, polanego sosem orzechowym i posypanego czarnuszką. No jest to przepyszne, bo sos jest pyszny, także wszystko będzie pyszne. Musicie to koniecznie wypróbować. Czas na kolację. Tutaj jest pokazana tylko część składników, bo najpierw zrobię sobie kotlety i będą to burgery wegetariańskie. To będzie taki bardziej pracochłonny przepis, ale mam ochotę na burgery z soczewicy. Tego będzie cebula, czosnek, marchewka, to jest bułka, grahamka. No i będzie to podane sosem z dodatkami, z warzywami, także zobaczycie, ale zaczniemy od przygotowania kotletów. Będą mega proste. Do garnka wsypujemy odmierzoną ilość soczewicy. Ja robię na jednego kotleta, dlatego użyję 50 gramów, ale polecam Wam upiec, bo one będą pieczone więcej, żeby nie piec jednego kotleta. Ja robię to na potrzeby filmiku, także upiekę jednego. No i tutaj wsypujemy 50 gramów.
Warzywa mam skrojone, mam tu cebulę z czosnkiem, startą marchewkę i teraz podsmażę to na patelni. Najpierw podsmażamy cebulę z czosnkiem. Gdy cebula się lekko zeszkli, dodajemy marchewkę i całość razem krótko podsmażamy. Soczewica mi się już prawie ugotowała i zaraz ją odsączę z nadmiaru wody, chociaż myślę, że tutaj dużo nie będzie, i będę mieszać wszystkie składniki. Dużo tutaj nie ma tej wody. Pokażę Wam, że ta odcedzona ciecierzyca, ona jest taka bardzo fajna, taka gęsta, klejąca, taki kleik jakby. Teraz mieszam to z marchewką. I to są wszystkie składniki, jakie są mi potrzebne do burgerów. Piekarnik nagrzewam do 180 stopni. Zaraz uformuję z tego kotleta i będę piekła przez około 20 minut. Środek taki będzie miękki, a wierzch będzie chrupiący. I na papierze do pieczenia formujemy kotleta. Ja tutaj piekę sobie dynię w międzyczasie. Myślę, że nawet dwa by mogły wyjść, chociaż myślę, czy dwóch nie zrobić, ale mam dużą bułkę. I takiego kotleta pieczemy w piekarniku i po upieczeniu go chwilkę zostawiamy, żeby ostygł lekko. Kotlet mi się już upiekł, Wam pokażę. Ja go ogólnie upiekłam i on już jest zimny. Ja go odstawiłam na jakiś czas i po prostu super on jest, jest mięciutki, tu jest taka sztywna, sztywna, taka chrupiąca, a w środku myślę, że jest miękki. I ja go nie wyciągałam, po upieczeniu on jest taki dość miękki, więc chwilę go odstawcie i myślę, że można go potem odgrzać. No i tutaj są moje dodatki, zaraz przygotuję sos i to będzie taki z dodatkiem troszkę majonezu, jogurt naturalny, ketchup, no i tutaj są warzywa. Zacznę od przygotowania sosu. Tutaj możecie sos sobie wybrać dowolny. U mnie będzie on na bazie jogurtu. Tutaj będzie jedna łyżeczka jogurtu. Niewielka ilość majonezu, u mnie to będzie 5 gramów. To bardziej tak dla smaku. I całość mieszam i to jest dobre, bo ostatnio robiłam też taki sos. Bułkę sobie zgrilluję. I kotleta też w sumie, żeby był ciepły. Skroiłam sobie warzywa, użyję do tego świeżego ogórka, możecie konserwowego dodać. Umyłam szpinak i też go tutaj suszę. Bułkę mam już rozkrojoną i patelnia mi się już rozgrzewa. Myślę, że już mogę układać moją bułkę i kotleta. Bułę mam już zgrillowaną, jest fajna, ciepła. I teraz smaruję go sosem, ją.
Nakładam szpinak, możecie tutaj sałatę użyć, cokolwiek. Jakieś zielone warzywo liściaste. Do tego pomidor, ogórki i król programu, czyli kotlet. I tak się prezentuje mój burger. Tak wygląda burger wegetariański. Jest to moja propozycja na kolację. Mamy tutaj burgera, warzywa, sosik i grahamkę. No, ten kotlet wygląda super, także zaraz będę cykać fotę i będę jeść. Także polecam taką propozycję na przemycenie wegetariańskich posiłków do diety. Jeszcze Wam pokażę w moim ulubionym tle, czyli w roślince, jak to wszystko się prezentuje. I jest to bardzo fajny taki wartościowy posiłek z przemyceniem roślin strączkowych. Mam nadzieję, że posiłki Wam się podobały. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!